Hej, hej, witajcie nasze kochane skarby z pozdrowieniami od naszej cud bajeczki, rewelacji. E, także przechodzimy z kolejną lekcją, czwartą. Więc zaczynamy. Witajcie moje kochane skarby. Dzisiaj lekcja czwarta o składnikach w kosmetykach. Dziś omówię i przybliżę Wam miód, który jest stosowany w kosmetykach. Zapraszam do oglądania. Ja również do słuchania. No niestety oglądać zbytnio nie ma co, ale można posłuchać, powyciągać wnioski. Liczę na to, że jakoś tak w miarę mi się udaje to czytać. Miód pszczeli jest naturalną mieszaniną węglowodanów, które stanowią około osiemdziesiąt procent jego składu chemicznego. Kwasy organiczne, w tym aminokwasy, białka, substancje mineralne, barwniki, olejki eteryczne, witaminy, hormony, enzymy. Jest stosowany w leczeniu trudno gojących się ran i wrzodów. Stosowany na skórę w formie czystej bądź w wyciągu. Zwiększa jej gładkość i elastyczność. Węglowodany zawarte w miodzie powodują dobre nawilżenie, a wraz z pozostałym kompleksem związków organicznych nadają mu właściwości antys-, antyseptycznych. Właściwości antyseptycznych, które są pomocne przy redukcji podrażnień skóry towarzyszących często objawom wysuszenia. Wykazuje właściwości odbud-, odbudowujące barierę lipidową, antytrądzikowe, przyspieszające również znikanie zmian trądzikowych, silnie łagodzi i koi skórę. Pod jakimi nazwami, pod jakimi nazwami znajdziemy miód w I N C I, I N C I? Kosmetyków. Mel, Mel Extract, Honey Extract i ekstrakt, ekstrakt z miodu najczęściej stosowany jest w maskach do włosów, maskach do twarzy, pomadkach ochronnych do ust, peelingach do twarzy, szamponach do włosów, odżywkach i maskach do włosów, peelingach do ciała, balsam do ciała i, i masłach do ciała, kremach do stóp, kremach do twarzy. Miód jest skutecznym składnikiem kosmetycznym o rozszerzonych właściwościach pielęgnacyjnych. Warto sięgać po produkty z jego zawartością w przypadku atopowego zapalenia skóry, trądziku, skórze suchej, wrażliwej, dojrzałej, w przypadku trudno gojących się ran. Na dziś to tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Wasza cud bajeczka. Hej! No tutaj za oglądanie, raczej za słuchanie, wysłuchanie mojego recytowania, także mam nadzieję, że mi dobrze idzie. I teraz chciałbym pozdrowić ludzi, którzy tam tak ładnie wspierają nas, piszą. Miłe to jest, naprawdę, wierzcie mi.
Że jest tyle osób, które wypisują, są głównie ci, którzy piszą cały czas, więc widzę tam coś, ktoś nowy dojdzie, napisze coś miłego, bo na przykład pani Stefa, moim takim skromnym zdaniem, to jest twoja stara. I także blokowanie takich osób wiąże się z tym, że będzie kilkadziesiąt innych kont i będzie cały czas tak samo, więc chcecie, ja nie zabraniam, nie mogę nikomu nic narzucić, możecie im odpisywać, a możecie też ignorować. A was, <laughs> moi fanowie, tacy fajni, którzy tak fajnie piszą, jakie to jest, jakie to jest złe, jaki on nie jest wyuczony, jaki to jest tłumok, a ten co czyta to w ogóle mógłby się zamknąć, bo w ogóle niech się idzie do szkoły, nauczyć czytać. <laughs> Dziękuję wam też za oglądanie. Jesteście wiernymi widzami. Czekacie tylko na każdy film, aby mógł, móc go skomentować. Nie zawsze w formie pozytywnej. Pani Stefa dzisiaj leciała najpierw tak troszeczkę po omacku, po omacku, tak samo jak twoja stara na początku, tu coś się wypytać, tu coś tego, a później obrać strategię taką samą właśnie jak twoja stara, zauważyłem, od razu cisnąć. Także szacun. Od razu się kapłem. No niestety nie udowodnię tego. Co do opłacenia, coś tam, jakieś wyciągi bankowe, nie trzeba <laughs> nikt nikomu to dawać. Każda pomoc jest nam potrzebna teraz, ze względu na to, gdzie Kacper się znajduje. Został przeniesiony jeszcze dalej, także wycieczka do niego i z powrotem jednorazowo będzie mi kosztowała pięćset złotych, więc jakoś będzie czas zacisnąć poślady i postarać się wszystko ogarnąć. Choć nie jest łatwo, bo tak już Wam wspominałem wcześniej, moje problemy zdrowotne nie pozwalają mi podjąć jakiejkolwiek pracy. Siedzę na zasiłku, który niedługo mi się skończy. Niedługo, szesnastego i nie wiem, co dalej ZUS planuje ze mną zrobić. Więc jedynie w Was nadzieja. Także dziękuję jeszcze raz, że jesteście. Mam nadzieję, że to, co czytam, jest dla Was przydatne. Wyciągacie z tego jakieś wnioski. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży po nowym roku.
Liczyłem, że trochę wcześniej, ale no niestety nie dało rady. Także pozdrawiam, do zobaczyska. Jestem z Was bardzo zadowolony. Jestem waszym teraz takim cichym wielbicielem, bo często właśnie daję te czaty na żywo, żeby to, te premiery, żeby patrzeć tylko kto pisze i, i no, normalnie banan na ustach, no, no normalnie Kacper jak też do mnie dzwoni i rozmawiamy, to mu mówię często właśnie kto pisał, także tego wczorajszego maila mu przeczytałem, jak dostałem. W skrócie mu oczywiście opowiedziałem. Dziękuję bardzo za tego maila. Ta osoba, która go napisała, będzie wiedziała, o co chodzi. Bo już bardzo dawno nie dostaliśmy żadnego maila takiego jakiegoś nawet wspierającego, a tutaj jest widać, że jednak gdzieś są normalni ludzie. I co do orientacji Kacpra czy mojej, nie wiecie dokładnie, nie komentujcie, nie plotkujcie. Snuć sobie możecie. Nie wiecie, co łączy mnie i Kacpra. Więc proszę, wstrzymajcie z takimi teoriami spiskowymi. A nuż widelec ktoś wam powie, nie? No niestety, ja wam tego nie powiem. Wszystko wam powie Kacper, jak tu będzie już z nami. To, co mówiłem, będzie od niego film, gdzie ja się również już pokażę, ujawnię. Gdzieś tam w urywku, gdzieś tam szybko przeminę, żebyście mnie tak go tylko zobaczyli, bo ja nie jestem fotogeniczny, więc <laughs> więc tak będę śmigał sobie. Podejrzewam, że Kacper mnie opierdzieli, każe usiąść koło niego. No jest, rozmawiałem z nim też na temat y, pani pisanki, jak to można nazwać. <laughs> Dziewczyna uzbierała, no uzbierała, tak, fajnie. Tylko jak już wcześniej powtarzałem. No, jak chcecie oglądać filmik wstecz, gdzieś tam powinno być, jak mówiłem. Tak w wczorajszym filmiku to nawet było. W lekcji numer trzy. Jak też tam już tam Stefa podkreśliła, żeby sobie poczytać, bo nikt nie wie, o co chodzi. To znaczy wysłuchać. Dobra, nie będę smucił. Dziękuję Wam jeszcze raz za taką aktywność. Liczymy na Wasze wsparcie. Wspierajcie nasz kanał. Subskrybujcie, polecajcie go znajomym. Do zobaczyska, do kolejnego. Hej!